Chodź, Laczuś. No chodź, Laczuś, co się będziesz? Kto tam jest, tak? Kto tam puka? Kto puka do Laczusia? No? Dzisiaj będziemy kosić. Tak, będziesz strasznie... O, jaki ty będziesz wystraszony. No, na maksa. <laughs> Ale potem przylecisz dożreć, przylecisz. Ja cię znam, Laczkowski. No, ja cię znam, Laczkowski. Coś ty dzisiaj apetytu nie masz. Nie, ty już coś podjadłeś, mi się zdaje. Porzeczki? No dlaczego jesz porzeczki? Moje porzeczki? No nasze porzeczki jesz? A z czego ja zrobię dżemik? Jak to nie wiesz? No. Idź jedz, idź. Idź, Laczkowski, jeść. To jeszcze byś chciał, żeby cię karmić, nie? No pewnie. I co jeszcze?